Witam, pozdrawiam serdecznie, cześć i czołem. Nasz ból leśnym towarzyszom. Wchodzimy na ambonę w lesie. Tak się prezentują widoki. Tam stoją nasze rowery, tu jest mój kompan leśny. Co mogę powiedzieć? Jest pięknie, jest fantastycznie. Mam przed sobą takie pole widzenia. Dziękuję całej grupie Alone, Alone in the Forest. W sumie jest to film z dedykacją dla grupy Alone in the Forest. Nie mam czasu, jadę do lasu. Piękna wieżyczka. Oczywiście deska pękła, gdy wchodziłem. Jedna deska pękła. To jest takie siedzonko, dosyć niestabilna konstrukcja, proszę Państwa. Yy, także z obciążeniem, dobrze, że zdjąłem plecak, gdyż z obciążeniem mogłaby się zawalić. O, słoneczko ładnie świeci. Czego chcieć więcej. Tak jak wspominałem, w lesie jest najpiękniej, ja się czuję tutaj normalnie jak ryba w wodzie. Jak się moja zaczęła, zaczęła moja miłość do lasu? Moja miłość do lasu, na początku zbierałem poziomki, jagody i wiele różnych tego typu rzeczy. Później przerodziło się to w kupywanie ekwipunku, termosów, kuchenek, paliw, paliwa stałego i takich różnych rzeczy. Tak jak wspominałem, film z dedykacją dla grupy Alone in the Forest. Tak się prezentują widoki. Tam mój kompan w oddali przy rowerze. Także chciałbym Państwa bardzo pozdrowić gorąco i serdecznie. Cześć i czołem. Dashboard.